Dzień dobry Państwu. Za chwilę zrobię odczyt Tarota Akaszy dla Koziorożca na tydzień trzydziesty czwarty roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pierwsza karta to karta obfitości. Tylko że ona jest odwrócona. To oznacza problemy w finansach. Więc ten tydzień źle się zapowiada pod kątem finansowym. Trzeba uważać na swoje portfele. Mamy Archanioła Komunikacji, Gabriela. Jakby był związany poprzez swoje zdolności komunikacyjne właśnie z tymi problemami finansowymi, ale patrzcie, co jest dalej. Architekci, karta odwrócona, czyli utrata pozycji, utrata biznesu, czy też zamrożenie jakiejś budowli, którą się tworzy. To jest tak jakby nieśledzenie jakichś ważnych komunikatów spowodowało do potężnych strat finansowych, które w przyszłym tygodniu mogą gdzieś na Was czekać. Dlatego podpowiedź od Tarota Akaszy jest taka, byście śledzili komunikaty. Dalej mamy obudzonego Buddę, który jest oświecony. On nie zna już takiego pojęcia jak biznes, pieniądze, więc jakby ten materialny upadek nic wam nie szkodzi, bo wy tak jak ten Budda możecie bez niczego wstać i iść przed siebie. Tylko że ta karta, patrząc na kolejną, pokazuje tylko, że nawet jak wszystko stracicie, swoje pieniądze, biznesy, to zostanie wam jeszcze to, co macie w sercu. Zostanie wam wasza dusza, wasze prawdziwe duchowe ja. Choć nie wiem, czy jest to dla was pocieszeniem w tej chwili. Kolejna karta pokazuje zimę.
Zima to jest czas, gdzie nie wykonuje się żadnych działań. Jest to czas na przeczekanie, czas oczekiwania na wiosnę, kiedy głowa jest pełna pomysłów, przyroda jest przepiękna, wszystko budzi się ze snu, budzi się do życia. Człowiek wtedy chce realizować nowe cele, nowe marzenia, ale tutaj mamy zimę, więc tutaj mamy jakiś cios finansowy, a potem jest czas oczekiwania, czas zamrożenia. Ale tak jak przed chwilą powiedziałem, że po zimie przychodzi wiosna, w sercu piramidy pojawia się karta narodzin. Może to być dziecko, ale może to być po prostu nowe życie, nowy biznes, nowa idea, nowy pomysł, nowa ścieżka, linia życia, którą będziecie dalej podążać, bo ta stara została zniszczona. Kolejna karta to jest karta róż opisująca bliskie rodzinne relacje, tylko że karta jest odwrócona. Świadczy to o tym, że będziecie potrzebować ciszy, spokoju, przestrzeni. Tak jak tutaj jest pokazane, jest przestrzeń. Tej rodziny wcale nie widać. Tego będziecie potrzebować, kiedy rodzić będą się was nowe pomysły na nowe życie. Widać, że będziecie potrzebowali czasu, będzie kilka dróg, którymi będziecie mogli iść. Będziecie zastanawiać się, która dla was jest najlepsza. Dlatego ta karta świetnie pasuje do tej przestrzeni. Nikt wam nie będzie mógł przeszkadzać. Pojawi się jakiś nowy pomysł po tej zimie finansowej i będziecie szukać tej drogi, która zapewni wam powrót do tego dobrobytu, który był. Co ciekawe, dodałem kartę dodatkową, która pokazuje szczęśliwe dziecko, które niczym się nie martwi. Szczęśliwa duszyczka, która po prostu cieszy się byciem, cieszy się istnieniem i w tych ciężkich chwilach Akasza wam teraz pokazuje, że cokolwiek złego by się nie działo, bądźcie jak to dziecko szczęśliwi i uśmiechnięci. Dziękuję bardzo i powodzenia w przyszłym tygodniu.